Dzień dobry. Tym, którzy są tutaj po raz pierwszy, pozwolę się przedstawić. Nazywam się Grzegorz Caputa i prowadzę ten kanał. Dzisiaj będzie propozycja deseru. Propozycja deseru bananowo-kawowego z owocami. Zapraszam. Przygotujemy idealny wegański deser kawowy z owocami. Do przygotowania deseru będziemy potrzebowali przede wszystkim zmrożonych bananów. Powiem, robimy deser wegański. Tak, nie będziemy mieli tutaj nabiału ani żadnych innych składników pochodzenia zwierzęcego. Mamy za to zmrożone banany. To, jak je przygotowuję, już Wam pokazywałem wcześniej przy wegańskich lodach truskawkowych. Tutaj na górze znajdziecie przepis. Więc zaczynamy od zmrożonych bananów, które umieszczamy w naczyniu do blendowania. Oczywiście potrzebujemy mocnej kawy, dlatego musimy zrobić espresso. Tak, 2 razy po 80 ml mocnej kawy. Espresso wlewamy do naczynia z bananami i blendujemy. Następnie dolewamy drugie espresso i dorzucamy banany, jeśli jeszcze nam zostały. I miksujemy. Zmiksowaną masę kawowo-bananową przekładamy do szklanki i dodajemy owoce. Polecam maliny. Na koniec posypujemy cukrem pudrem i podajemy. Mam nadzieję, że podobał Wam się film. Zapraszam do pozostawienia łapki w górę, subskrypcji kanału, komentowania i pisania, co chcecie zobaczyć w następnych filmach. Do zobaczenia.